Po upadku zachodniego Cesarstwa Rzymskiego tereny Galii przeszły pod panowanie germańskiego plemiona Franków. W roku 800 Karol Wielki, jeden z najsłynniejszych władców średniowiecza, utworzył Imperium Karolińskie, opierając je na fundamencie Królestwa Franków. Tym samym ogłosił się spadkobiercą tradycji Cesarstwa Zachodniorzymskiego. W 843 roku wnukowie Karola Wielkiego podpisali traktat w Verdun, który ostatecznie zakończył istnienie zjednoczonego państwa Franków. Na terytorium dzisiejszej Francji w mieście Verdun trzej bracia dokonali podziału Imperium Karolińskiego. Królestwo Wschodniofrankijskie, które z czasem przekształciło się w Królestwo Niemieckie i stało się trzonem Świętego Cesarstwa Rzymskiego, przypadło Ludwikowi Niemcowi. Królestwo Środkowo-Frankijskie, istniejące zaledwie 12 lat, otrzymał najstarszy brat Lotar I. Natomiast Królestwo Zachodniofrankijskie, znajdujące się na historycznych terenach Galii, odziedziczył Karol Łysy. To właśnie to królestwo przekształciło się później w Królestwo Francji. Był to pierwszy i najważniejszy z czterech traktatów dzielących Imperium Karolingów. Traktat w Verdun zakończył wojnę domową i zapoczątkował powstanie dwóch przyszłych państw zachodnioeuropejskich – Niemiec i Francji. Wielu historyków uznaje Królestwo Zachodniofrankijskie za początek średniowiecznego i nowożytnego Królestwa Francji, dlatego jego historia tradycyjnie rozpoczyna się od tego traktatu. Jeszcze w tym samym roku zawarto traktat w Coulin pomiędzy Karolem Łysym a arystokracją i duchowieństwem Franków Zachodnich. Ograniczał on władzę monarchy i gwarantował prawa stanów uprzywilejowanych. Stał się również pierwszym przykładem różnic w systemach prawnych poszczególnych królestw frankijskich. Zaledwie 2 lata po traktacie w Verdun półlegendarny wiking Ragnar Lodbrok dokonał inwazji na Królestwo Zachodniofrankijskie, co doprowadziło do oblężenia Paryża. Choć najazdy Skandynawów na tereny dzisiejszej Francji trwały już od początku IX wieku, to właśnie to wydarzenie uchodzi za pierwszą dobrze udokumentowaną bitwę z ich udziałem. Wikingowie przypłynęli Sekwaną na 120 okrętach, zdobyli i splądrowali miasto. Jak podają kroniki, po zakończeniu oblężenia otrzymali od Karola Łysego ogromny okup – 2570 kg złota i srebra. W drugiej połowie IX wieku potomkowie Karola Wielkiego podpisali trzy kolejne traktaty dzielące imperium. Pierwszym z nich był traktat w Prüm z 855 roku, podpisany przez synów Lotara I.
Na jego mocy rozbito Królestwo Środkowofrankijskie, gdzie część wschodnich ziem z czasem została włączona do Królestwa Francji. Traktat w Meerssen z 870 roku, zawarty pomiędzy Karolem Łysym a Ludwikiem Niemcem, podzielił ziemię ich bratanka Lotara II, który rządził Lotaryngią i zmarł bezpotomnie. Ostateczne ustalenia przyniósł traktat w Ribemont z 880 roku, podpisany przez Ludwika III i Karolmana II, współwładców Franków Zachodnich, oraz Ludwika Młodszego, syna Ludwika Niemca. Na jego mocy cała Lotaryngia została przekazana we władanie Frankom Wschodnim. Ustalone wówczas granice pozostały niemal niezmienne i stały się granicą między Królestwem Francji a Świętym Cesarstwem Rzymskim aż do późnego średniowiecza. Zaledwie 5 lat po ostatnim traktacie między Karolingami francuskimi i niemieckimi, Wikingowie po raz kolejny zaatakowali Paryż. Tym razem przypłynęli Sekwaną kilkuset okrętami, według kronikarza Abbo Cernusa, w liczbie 30 do 40 tysięcy wojowników i rozpoczęli oblężenie miasta. Oblężenie Paryża miało miejsce za panowania Karola Grubego, najmłodszego syna Ludwika Niemieckiego. Po śmierci swoich braci oraz krewnego Karolmana II, Karol na krótko zjednoczył wschodnie i zachodnie Franki. Obroną miasta dowodził hrabia Odon z Francji, mający zaledwie kilkuset wojowników. Jesienią 885 roku Wikingowie przypuścili szturm, lecz paryskie mury i obrońcy wytrzymali atak. Oblężenie przeciągało się. Na początku 886 roku większość wikingów odpłynęła w górę Sekwany, plądrując inne miasta, lecz część wojsk podjęła jeszcze jedną nieudaną próbę zdobycia Paryża latem. Karol Gruby, który przybył z armią jesienią 886 roku, nie zdecydował się jednak na atak przeciwko wikingom oblegającym Paryż. Zamiast tego pozwolił im odpłynąć dalej w górę Sekwany, by skierowali swoje najazdy na zbuntowaną wobec Karolingów Burgundię. W ramach porozumienia obiecał im także wypłatę 257 kg srebra w kolejnym roku. Jednak Odon z Francji, jeden z obrońców Paryża, zablokował im drogę powrotną, zmuszając wikingów do przeciągnięcia swoich okrętów lądem aż do rzeki Marna. Tym razem wikingom nie udało się zdobyć miasta, co zwiększyło jego znaczenie strategiczne. Karol Gruby dotrzymał obietnicy i wypłacił okup, lecz już w 887 roku utracił władzę, a rok później, w 888 roku, zmarł. Jego następcą został Odon z Francji z dynastii Robetynów. Dynastii, która co jakiś czas przerywała panowanie Karolingów w zachodnich Frankach. Za jego rządów doszło do ostatecznego rozdzielenia królestw wschodnich i zachodnich.
Jednym z dowódców wikingów podczas oblężenia Paryża był Rollo, który zaatakował Franków zachodnich ponownie 25 lat później. Po nieudanym oblężeniu Chartres podpisał traktat w Saint-Clair-sur-Epte. Przyjął chrzest, zobowiązał się bronić ujścia Sekwany przed innymi wikingami i złożył hołd królowi Franków zachodnich, Karolowi Prostemu, w zamian za nadanie hrabstwa Rouen w południowej Francji. Traktat ten miał dalekosiężne skutki, gdyż z tych ziem powstało później księstwo Normandii. Ostatnim królem Franków zachodnich i zarazem ostatnim Karolingiem na tronie był Ludwik Gnuśny, który zmarł bezpotomnie. Potencjalnym następcą był jego stryj, książę Karol z Dolnej Lotaryngii. Jednak arystokracja i duchowieństwo poparli wybór bardziej odległego krewnego, który również wywodził się od Karola Wielkiego. W ten sposób dynastia Kapetyngów zastąpiła Karolingów na tronie. Jej założycielem był Hugon Capet, najstarszy syn wpływowego frankijskiego księcia i hrabiego Paryża, Hugona Wielkiego, oraz Jadwigi Saskiej, siostry Ottona I, założyciela i pierwszego cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Dynastia Kapetyngów była jedną z najstarszych i największych dynastii królewskich w Europie. Jej główna linia rządziła średniowieczną Francją do XIV wieku, a następnie władzę przejmowały młodsze odgałęzienia, najpierw Walezjusze, później Bourbonowie. Według Uniwersytetu Oksfordzkiego około 3/4 wszystkich dynastii królewskich w historii Europy ma powiązania z Kapetyngami i ich bocznymi liniami. Niektórzy badacze uznają Hugona Capeta za założyciela i pierwszego władcę Królestwa Francji, którego historia bywa oddzielana od dziejów Franków zachodnich. Nazwa Królestwo Francji jest zazwyczaj używana w odniesieniu do państwa po objęciu tronu przez Kapetyngów. Hugon Capet był również pierwszym władcą, który porzucił język germański na rzecz starofrancuskiego. Mimo to nadal nosił tytuł Króla Franków. Za panowania nowej dynastii Paryż stał się stolicą Francji, zastępując Laon, które pełniło tę funkcję za Karolingów. Z czasem Paryż zyskał na znaczeniu, stając się największym i najbogatszym miastem w królestwie. Językiem urzędowym pozostała łacina, natomiast w codziennym użyciu dominował starofrancuski. Najczęściej używaną walutą była początkowo paryska liwra, którą w XIII wieku zastąpiła lżejsza liwra z Tours. Średniowieczna Francja była zdecentralizowaną monarchią feudalną, ściśle związaną z Kościołem katolickim i papieżem. Z czasem pojawiły się nowe wyzwania. W 1066 roku książę Normandii Wilhelm, potomek wikińskiego Rollona, rozpoczął podbój Anglii. Ostatni anglosaski król Harold II Godwinson zginął w decydującej bitwie pod Hastings, a przedstawiciele dynastii normańskiej zasiadali na angielskim tronie przez kolejne 70 lat. W ten sposób Normandia stała się punktem zapalnym angielsko-francuskich sporów.
Wilhelm Zdobywca pozostał księciem Normandii, a zarazem został królem Anglii i bezpośrednim konkurentem francuskiej korony. Od 1096 roku arystokracja francuska stanowiła trzon uczestników krucjat, wypraw zbrojnych średniowiecznych państw chrześcijańskich, mających na celu odbicie Jerozolimy i Ziemi Świętej spod panowania muzułmanów. Pierwszym dowódcą francuskich krzyżowców był Hugon, hrabia Vermandois, młodszy brat króla Filipa I i syn księżniczki Rusi Kijowskiej, Anny Jarosławówny. Po zakończeniu pierwszej krucjaty francuska arystokracja założyła na Bliskim Wschodzie kilka państw krzyżowych. Wśród nich znalazło się Królestwo Jerozolimskie, którego pierwszym władcą był Gottfried z Bouillon, hrabstwo Edessy rządzone przez jego młodszego brata Baldwina z Bouillon, późniejszego króla Jerozolimy, oraz hrabstwo Trypolisu pod rządami Rajmunda z Tuluzy. Nie była to ostatnia krucjata z udziałem Francuzów. Za panowania Ludwika VII Młodego, jednego z przywódców drugiej krucjaty, w 1150 roku powstał Uniwersytet Paryski, oparty na szkole katedralnej, czyli druga najstarsza uczelnia w Europie. W kolejnych wiekach do jego studentów i wykładowców należeli m.in. Albert Wielki z Niemiec, Tomasz z Akwinu z Włoch i Roger Bacon z Anglii. Uniwersytet Papieski cieszył się międzynarodową sławą i był jednym z najważniejszych ośrodków nauki średniowiecza. W 1163 roku Ludwik VII zezwolił biskupowi Maurycemu de Sully na rozpoczęcie budowy katedry Notre Dame w Paryżu, jednego z najwybitniejszych przykładów francuskiego gotyku. Budowa słynnej świątyni trwała aż do połowy XIV wieku. Katedra Notre Dame to symbol Paryża i całej Francji, miejsce koronacji Napoleona Bonaparte i jeden z najczęściej odwiedzanych zabytków miasta. Dodatkową sławę przyniosła jej powieść Dzwonnik z Notre Dame autorstwa Victora Hugo. W 1190 roku Filip II August, uczestnik koalicji władców europejskich podczas trzeciej krucjaty, jako pierwszy władca Francji porzucił przestarzały tytuł króla Franków i przyjął nowy króla Francji. Ten francuski monarcha prowadził długotrwałą wojnę z angielskim królem Ryszardem Lwie Serce, a po jego śmierci najechał Normandię i przyłączył ją do Francji. Za jego panowania zbudowano mur Filipa Augusta, a Uniwersytet Paryski otrzymał oficjalną bullę uznaniową od papieża Innocentego III. Filip II August odzyskał wiele francuskich terytoriów, które w drugiej połowie XII wieku przeszły pod władzę angielskich Plantagenetów. Pokonał również Jana bez Ziemi w wojnie angielsko-francuskiej. Wybitnym potomkiem Filipa Augusta był jego wnuk Ludwik IX Święty, który panował niemal pół wieku i przeprowadził reformy sądownicze.
Zakończył również krucjatę przeciw Albigensom, która doprowadziła do osłabienia ruchu religijnego Katarów i znacznego powiększenia królewskich posiadłości w południowej Francji. W trakcie tej dwudziestoletniej kampanii wojskowej rozpoczętej przez Filipa Augusta i słynnego wodza Simona de Montfort, liczba zabitych Katarów szacowana jest na od 200 tysięcy do nawet miliona. Niektórzy historycy uznają krucjatę przeciw Albigensom za akt ludobójstwa. Polsko-żydowski prawnik Rafael Lemkin, twórca pojęcia ludobójstwo, sam określił tę krucjatę jako jeden z najbardziej przekonujących przypadków ludobójstwa w historii religii. Za panowania Ludwika Świętego założono również uniwersytet w Tuluzie, a w latach 40. XIII wieku dwór królewski stał się miejscem niesławnego procesu Talmudu. W jego wyniku na paryskim Place de Grève spalono 24 wozy żydowskich rękopisów religijnych. Władca ten był niezwykle pobożnym chrześcijaninem i osobiście poprowadził nieudane siódmą i ósmą krucjatę. Podczas tej ostatniej zmarł na czerwonkę na terenach sułtanatu Hafsydów. Ludwik IX był pierwszym i jedynym królem Francji kanonizowanym przez Kościół katolicki. Wiele kluczowych wydarzeń w historii Francji miało miejsce za panowania Filipa IV Pięknego, wnuka Ludwika IX. Od 1285 roku królowie Francji, dzięki unii personalnej, rządzili również Nawarrą przez 40 lat. Filip Piękny był mężem Joanny I Nawarskiej, która odziedziczyła tytuł i ziemię po swoim ojcu, królu Henryku Grubym z dynastii Blois. W 1295 roku król Francji podpisał tzw. Auld Alliance ze Szkocją, sojusz wymierzony w Królestwo Anglii, który przetrwał formalnie aż do XVI wieku i nigdy nie został oficjalnie anulowany. Auld Alliance odegrał istotną rolę zarówno podczas szkockich wojen o niepodległość, jak i w trakcie wojny stuletniej. W 1302 roku Filip Piękny jako pierwszy monarcha francuski zwołał Stany Generalne, najwyższą radę doradczą i reprezentacyjną Królestwa Francji. Powodem było napięcie między królem a papieżem Bonifacym VIII oraz chęć zdobycia poparcia finansowego od poddanych. W obradach uczestniczyli przedstawiciele arystokracji, duchowieństwa i mieszczaństwa. Stany Generalne nie były jednak ciałem stałym ani regularnym. W przeciwieństwie do podobnych instytucji w innych krajach europejskich, nie przekształciły się w parlament. Przetrwały aż do 1789 roku, lecz zostały oficjalnie rozwiązane po zakończeniu rewolucji francuskiej.
W czasach panowania Filipa IV Pięknego rozpoczął się także okres tzw. Niewoli awiniońskiej papieży, kiedy rezydencja głowy Kościoła katolickiego została przeniesiona z Rzymu do Awinionu w południowo-wschodniej Francji. Miasto to formalnie należało do Królestwa Burgundii i Świętego Cesarstwa Rzymskiego, lecz przez 70 lat rezydowało tam 7 papieży, wszyscy urodzeni na ziemiach francuskich i zależni od francuskiej korony. Pierwszym papieżem w Awinionie był Klemens V. Pod koniec życia Filip IV Piękny, wspierany przez papieża Klemensa V, doprowadził do upadku zakonu templariuszy. Dynastia Kapetyngów była im winna ogromne sumy i pragnęła przejąć ich majątek. Kościół natomiast po zakończeniu krucjat nie potrzebował już rycerskiego zakonu, który wcześniej chronił pielgrzymów i odgrywał istotną rolę w finansach regionu śródziemnomorskiego. Rycerze jednego z najbogatszych i najbardziej wpływowych zakonów średniowiecza, który stał u źródeł systemu bankowego, zostali pojmani i torturowani na rozkaz francuskiego króla. W 1312 roku Klemens V oficjalnie rozwiązał zakon. Ostatni wielki mistrz templariuszy, Jacques de Molay, odmówił przyznania się do herezji wymuszonej torturami i został spalony na stosie w 1314 roku przed katedrą Notre Dame na Wyspie Żydowskiej na Sekwanie. Nagłe i brutalne zakończenie historii templariuszy oraz dramatyczna egzekucja ich przywódcy zapoczątkowały legendę o klątwie templariusza. Według niej Jacques de Molay w chwili śmierci miał przekląć papieża Klemensa V, króla Filipa IV Pięknego oraz jego potomków. Rzeczywiście, obaj zmarli w ciągu roku od egzekucji. Papież z powodu przewlekłej choroby, a król na skutek udaru podczas polowania. Legenda o klątwie de Molaya stała się inspiracją dla słynnego cyklu powieści historycznych Królowie Przeklęci autorstwa Maurice'a Druona. Wkrótce po śmierci Filipa IV Pięknego we Francji rozpoczął się kryzys sukcesyjny. Przez 14 lat monarchowie z dynastii Kapetyngów zmieniali się w szybkim tempie, co ostatecznie doprowadziło do wygaśnięcia starszej linii dynastii. Na szczególną uwagę zasługuje Jan I Pogrobowiec, wnuk Filipa IV, który został królem w chwili narodzin, ale zmarł 4 dni później w tajemniczych okolicznościach. Choć w średniowieczu śmiertelność niemowląt była bardzo wysoka, niektórzy podejrzewali, że Jan mógł paść ofiarą morderstwa, na przykład poprzez otrucie. Był najmłodszym królem Francji i jedynym, który piastował tytuł królewski przez całe swoje życie, od urodzenia do śmierci.
Ostatnim królem z dynastii Kapetyngów był Karol IV Piękny. Ten władca musiał zmierzyć się z buntem flamandzkim. Próbował zostać cesarzem Świętego Cesarstwa Rzymskiego, lecz ostatecznie zmarł bez męskiego potomka. Jego bratanica Joanna II została królową Nawarry, a unia personalna między królestwami została zerwana. We Francji następcą Karola został jego kuzyn Filip VI z dynastii Walezjuszy 1328-1350. W ten sposób tron francuski przeszedł z rąk Kapetyngów do dynastii Walezjuszy. Wzrost potęgi nowej dynastii doprowadził do jednego z najbardziej znanych konfliktów zbrojnych średniowiecza – wojny stuletniej. Spór wybuchł, gdyż najbliższym męskim krewnym Karola IV był jego siostrzeniec król Anglii Edward III. Mimo to francuska arystokracja poparła roszczenia Filipa VI z Walezjuszy, który był rodowitym Francuzem i nie rządził żadnym innym państwem. Początkowo król Anglii uznał decyzję Francuzów i zaakceptował sukcesję Filipa VI. Jednak narastające spory między monarchami sprawiły, że Edward III ogłosił się prawowitym następcą tronu francuskiego i rozpoczął wojnę stuletnią. Wojna ta radykalnie zmieniła Francję. To właśnie wtedy zaczął kształtować się francuski duch narodowy, nie tylko jako przeciwieństwo Anglików, lecz także jako początek świadomości narodowej. Konflikt zakończył epokę średniowiecza i zapoczątkował przemianę Francji z rozdrobnionego królestwa feudalnego w scentralizowane państwo wczesnonowożytne z armią najemną i absolutną władzą monarchy. Opowiadał Andrzej Pinkowski, a nagranie powstało bez użycia sztucznej inteligencji.